Dzień dobry, Warszawo, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, pierwszy vlog na tym kanale. <laughs> Strasznie się stresuję, mówiąc do telefonu, idąc sobie ulicami Warszawy. Słuchajcie, witam Was w tą piękną, słoneczną sobotę. MeetPoint. Dzisiaj Stadion Narodowy, ale przed tym jeszcze muszę coś załatwić. Pałac Kultury. Widzimy się za chwilę. No i jesteśmy. Słuchajcie, zawsze jak jestem w Warszawie, to Ania jest tutaj, bo jest moim przewodnikiem, bo ja to bym się zgubił. Tak jest. Słuchajcie, pędzimy do Złotych, czekamy jeszcze chwilę, a potem prosto na Narodowy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, także widzimy się na miejscu. Jest. Wchodzimy do środka.
Słuchajcie, to się dzieje. Będę pierwszy raz grać w Fortnite'a. Powiem szczerze, że ten Fortnite totalnie nie dla mnie. Serio. Chyba czas stąd iść. O, tutaj jest kamerka. Chyba czas stąd iść. Idziemy zobaczyć kolejne gry. Kolejne gry. Teraz przetestujemy sobie Rage'a. Rage 2. Całkiem ciekawa gra. Dobra, słuchajcie. Pady w dłoń i lecimy. Tak się załatwia hejterów. Słuchajcie, nigdy nie miałem okazji pograć na PlayStation 1, a dzięki Meetpointowi to się właśnie udało. Słuchajcie, tak się wygrywa. Baraka jest najlepszy bęc. Słuchajcie, wynosimy się już stąd. Widzimy się za chwilę.
Wow, słuchajcie, wyszliśmy już z Narodowego, już po Meetpoincie, po targach książki. Dla nas koniec, oczywiście dla Was jeszcze nie. I cóż, jak ja oceniam ten event? Tak sobie, szczerze mówiąc, naprawdę. Bardziej bawiłem się przy starych grach niż przy nowych. Nie było tragedii, tak czy siak, ale bywały lepsze eventy, także cóż, także tyle. Lecimy teraz dalej, bo to jeszcze nie koniec tego filmu, to koniec relacji z Meetpointu. A teraz lecimy gdzie? Zobaczcie sami, lecimy. I jesteśmy, słuchajcie, w Multikinie Złotych Tarasach. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego tutaj jesteś? Pewnie dlatego, że będę oglądać film. A jaki film? Będzie to przedpremiera, czyli Pokemon Detective Pikachu. I jestem wraz ze znajomym, który wygrał u mnie bilet. Patryk.
Będziemy poczuć smak dzieciństwa.
Tak jest, słuchajcie, idziemy na Pokemony.
Zdecydowanie.
Także relacja po seansie już niedługo. Także pędzimy. Widzimy się później. Wow, słuchajcie, jesteśmy już po seansie. Jeżeli chodzi o film Detektyw Pikachu, to moją krótką recenzję dam później, ale jako że jesteśmy w Multikinie i tylko i wyłącznie na seansach przedpremierowych, właśnie tylko w Multikinie były dodawane karty kolekcjonerskie. Pokemon Trading Card Game Detective Pikachu i w środku są dwie karty. Także zobaczmy, jakie karty się trafiły. Otwieramy tego boostera. No i słuchajcie, proszę bardzo, otwieramy sobie tego boosterka. Pierwszą kartą jest oczywiście Detektyw Pikachu, a druga karta to Snubbull. Także słuchajcie, trafiliśmy Detektyw Pikachu. Oczywiście karty są bodajże holo, tak mi się wydaje. W sensie tylko ten art, tak on wygląda. No i druga karta Snubbull również jest właśnie taki. Oczywiście mamy również taką, powiedzmy, taką ulotkę, jakie karty mogliśmy trafić. Dwie karty Detective Pikachu, proszę bardzo. Charizard GX, Mewtwo GX, to jest, słuchajcie, nie wiem, z tej strony muszę, Greninja GX, mamy Bulbasaura, mamy Psyducka i mamy Snubbulla. Także jak widzicie, trochę tych kart było do trafienia. Niestety na GX-a nie trafiliśmy. Patryk, trafiłeś GX-a?
Niestety nie. Liki Tanga dostałem.
Niestety nie. Lickitunga i Detektywa Pikachu. Okej, słuchajcie, Patryk dostał Detektywa Pikachu, tak samo i Lickitunga.
Panika.
Także tak, oddaję w twoje ręce. Także słuchaj, tu jeszcze jest jakiś kod. Zdrapałeś ten kod, w sensie tą zdrapkę?
Ja nic tam nie mam.
Tak?
Znaczy, dodatkowy bonus online.
Tak? Aha, tu jest jakiś kod, nie wiem, o co chodzi.
Nie no, nie ma, właśnie kod, nie wiem, o co chodzi.
A, to jest kod, tak? Tutaj?
Masz, przeczytaj.
A, to do Card Game Online coś tam, dobra, nieważne. Także słuchajcie, spadamy stąd, tutaj się patrz, Asasyn, nie tu, tylko tu. Także cóż, słuchajcie, recenzja jak tam po filmie, to jak będziemy wracać, także cóż, nie pozostaje nam nic innego jak zawijać się stąd. To był naprawdę ekscytujący dzień, także czas do domu. Do zobaczenia później. Wow! Okej, słuchajcie, wracamy do domu i teraz kilka słów na temat Pokemon Detective Pikachu ode mnie. Powiem wam tak, bardzo przyjemny film, bardzo fajnie mi się go oglądało, zresztą Patrykowi też to samo powiedział zaraz po seansie.
Potwierdzam.
Potwierdza, także naprawdę, słuchajcie, mega fajny film. Szczególnie polecam, no myślę, że tutaj nawet nie muszę polecać fanom Pokemonów, bo to jest pozycja obowiązkowa, ale nawet dla tych, którzy jakoś bardzo nie ogarniają Pokemonów, też serdecznie polecam ten film, bo nie będziecie musieli znać wszystkich Pokemonów, żeby ogarnąć, co tam się dzieje. Jeżeli znacie przynajmniej pierwszą generację, to będzie dobrze, na pewno skumacie, o co chodzi, a jeżeli nie, to i tak dacie radę, także naprawdę polecam. Słuchajcie, Pikachu, czyli Ryan Reynolds, powiem wam, że w tej roli spisał się genialnie i nie wyobrażam sobie innego aktora właśnie w tym miejscu. Wszystkie te różne śmieszki, gagi i tak dalej, naprawdę super, tym bardziej, że byliśmy na wersji z napisami, a nie z dubbingiem, no bo wiadomo, że dubbing trochę zniszczyłby to wszystko i sorry, że lata mi telefon, ale cóż, no słaba stabilizacja, wiecie, o co chodzi, ale jest git, wszystko widać, najwyżej się tutaj tak rozwalę i będziemy gadać. Także słuchajcie, Ryan Reynolds jako Pikachu, zajebista sprawa, naprawdę spisał się na medal. Ogólnie cała fabuła i tak dalej jest fajna, nie jest do końca przewidywalna, przynajmniej dla mnie to nie było przewidywalne w 100%. Fajne zaskoczenie na koniec, także idźcie do kina i siedźcie do samego końca, bo naprawdę końcówka była zajebista. Słuchajcie, oczywiście w filmie nie zabrakło różnych smaczków, easter eggów i tak dalej. Na szczególną uwagę moim zdaniem zasługuje ciekawostka, która jest związana z filmem Kevin sam w domu, tudzież w Nowym Jorku, gdzie kiedy nasz bohater wchodzi do domu swojego ojca, do mieszkania swojego ojca, odpala się telewizor z filmem znanym z Kevina właśnie. Ten taki kryminał ze Snakesem i tak dalej, i tak dalej. Chyba tak się nazywało, Snakes chyba mi się wydaje. Także bardzo ciekawy smaczek, bardzo mi się to podobało. Poza tym dla każdego fana EDM będzie coś niesamowitego. Co do EDM oczywiście Essential Music obowiązkowo. Słuchajcie, Diplo, tak jest, był Diplo nawet w tym filmie. Jako on sam, także on tam grał, on odpowiadał za oprawę muzyczną podczas walk Pokemonów, także naprawdę miło, pozytywnie się zaskoczyłem. No i cóż, słuchajcie, to chyba tyle, bo tak się zastanawiam, co tu jeszcze powiedzieć, ale nie wiem totalnie co, a nie chcę tutaj czegoś wymyślać na siłę.
Także serdecznie Wam polecam Pokemon Detective Pikachu. Wybierzcie się do kina i obejrzyjcie, wysnujcie opinię sami. Nie sugerujcie się moją, bo nie każdemu oczywiście może się to spodobać, aczkolwiek naprawdę film dla całej rodziny. Nie jest to bajeczka dla dzieci, bo hehehe Pokemony, ale naprawdę fajne kino, fajny film dla całej rodziny, polecam serdecznie. Także cóż, moi drodzy, to tyle jeżeli chodzi o tą moją super recenzję filmu Detektyw Pikachu. I cóż, pędzimy, zostało jeszcze trochę kilometrów, także widzimy się później, pewnie już w domu. Także nie wiem, co ja dzisiaj mam z tym zakończaniem filmów typu boom i przenosimy się, także sorry, muszę jeszcze raz. Przenosimy się. O, słuchajcie, jestem już w domu, zmęczony strasznie, ale to była naprawdę bardzo fajna sobota, bardzo miło ją spędziłem, było naprawdę super. I cóż, i to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało. No i dajcie koniecznie znać, jak Wam się podobał ten vlog, bo jest to dla mnie bardzo ważne, jest to pierwszy tego typu materiał na tym kanale i mam nadzieję, że Wam się spodobał. Także cóż, to chyba tyle. Jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!